Po zajęciach, gdy nagle dostałem es em esa z pytaniem, kiedy w końcu pójdziemy razem do łóżka. Miałem dziewczynę i byłem pewien, że to nie ona. Odpisałem, pytając, kto pisze. Odpowiedź przyszła natychmiast, że wiem kto. Zasugerowałem pomyłkę numeru. W końcu odpisała, co mam na myśli, przecież to ona, głuptasie, a zaraz potem wysłała zdjęcie, które miało mi pomóc sobie przypomnieć. Gdy zdjęcie się załadowało, zobaczyłem dziewczynę stojącą przed lustrem w łazience, zupełnie bez ubrań. Gdy go podniosłem, przyjrzałem się twarzy na zdjęciu i nie mogłem uwierzyć. Znałem ją. To była Nina, jedna z bliskich przyjaciółek mojej dziewczyny, z którą spędzały razem czas co najmniej dwa razy w tygodniu. Chodziły na te same zajęcia. Chciałem usunąć zdjęcie, ale uznałem, że to wyglądałoby jeszcze gorzej. Moja dziewczyna mogła w każdej chwili sprawdzić mi telefon. Mieliśmy się spotkać wieczorem, a ja chodziłem nerwowo po pokoju, próbując wymyślić, jak ją przekonać o swojej niewinności. Wtedy dostałem kolejnego es em esa od Niny. Pisała, żebym nie był nieśmiały, bo wie, że na nią patrzyłem. To było absurdalne. Postanowiłem, że najlepiej będzie od razu pokazać wszystko mojej dziewczynie, zanim sama odkryje wiadomości. Pojechałem do niej. Powiedziałem, że muszę jej coś pokazać, ale żeby nie panikowała, bo nie mam z tym nic wspólnego i nie wiem, dlaczego to się stało. Wyjaśniłem, że jej przyjaciółka Nina zaczęła do mnie pisać i wysłała coś, co musi zobaczyć. Podałem jej telefon, modląc się w duchu, by nie oskarżyła mnie o flirt. Patrzyłem, jak jej oczy rozszerzają się, gdy czytała wiadomości, moje zdezorientowane odpowiedzi, aż dotarła do zdjęcia. Kliknęła na nie, westchnęła i wykrzyknęła, że Nina to wysłała. Przewijała dalej, ale zamiast złościć się na mnie, zaczęła się uśmiechać, a potem śmiać. Zapytałem, czy nie jest zła. Odpowiedziała, że nie na mnie, przecież od razu przyjechałem jej wszystko pokazać. Coś mi jednak nie pasowało, nigdy nie reagowała tak spokojnie w podobnych sytuacjach. Zapytałem, czy nie denerwuje jej, że przyjaciółka wysłała mi takie zdjęcie. Machnęła tylko ręką, mówiąc, że Nina zawsze była dramatyczna i pewnie zrobiła to dla żartu. Pewnego dnia przyszła do mnie podekscytowana. Opowiedziała historię o koleżance, która podejrzewała swojego chłopaka o zdradę i wynajęła inną dziewczynę, by go przetestowała. Zapytałem z udawanym rozbawieniem, czy to ta sama dziewczyna, która pisała do mnie tydzień temu i czy to ona wynajęła Ninę, by sprawdziła moją wierność. Jej twarz momentalnie się zmieniła. Spojrzała na mnie przerażona, zaprzeczyła i szybko wyszła z pokoju, gorączkowo pisząc coś na telefonie.